No i to już ostatni dzień szóstego turnusu. Dziesiąty. Witamy i zapraszamy. Jak się czujecie z tym, że już wyjeżdżacie?
Źle.
Dlaczego?
Bo chciałbym być dłużej.
No mogłeś zawsze jechać jeszcze na jeden turnus.
Mm, no tak, ale za rok przyjadę.
O! I to mi się podoba. A wy chłopacy? E, smutno wam chociaż trochę?
Tak, bardzo.
No dobrze. A tobie, misiu?
Yy, tak, no no.
No, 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 ojeju.
Tutaj jeszcze na parę nocy. A jeszcze smutniej mi jest, że nie spotkam już pani Gabrysi w tym roku.
A w tym roku dobrze, że dodałeś, bo chciałam mówić, że może jeszcze później. A chłopacy, co będziecie najbardziej wspominać?
Mm, Gladiatora.
A czemu?
Nie wiem, taką.
Okej, a ty?
Mm, park wodny.
To Ruda Śląska.
Okej, to daleko. Jesteś przygotowany na tą podróż?
Jestem przygotowany. No za to mam jedzonko.
A jakie?
E, mam Oreo, a tylko jak pójdę, jak pójdę, no, no, no tam, na stołówkę.
Tadziu płacze.
No niestety, no, ale zżyłem się z tymi ludźmi, no. Jakoś tak ciężko.
Będzie dobrze, za rok się zobaczycie.
No chyba tak, no zobaczymy jeszcze.
A za kim będziesz najbardziej tęsknić?
Mm. Bartkiem, Oskarem, no i innymi, no.
Bydgoszcz jest przy ściance piaskowej. Tam powinno być sześć osób.
E, Słuchaj, miałaś się nudzić, wynudziłaś się, czy jednak się dobrze bawiłaś do końca obozu?
E, tro, no w sumie to dobrze się bawiłam. No trochę siedziałam, siedziałam trochę, ale ogólnie dobrze było.
A wy dziewczyny, jak wam się podobało?
Jestem tutaj trzeci raz i mogę powiedzieć, że za rok przyjadę znowu. No.
No i super.
Hejka, my jesteśmy z Wrocławia, ja jestem Hania.
Ja jestem Martyna.
I my, bardzo, i my, my byśmy bardzo chciały pożegnać naszą koleżankę Gabi, która ona jedzie do Gdańska i niestety nie będziemy się z nią bardzo długo widzieć.
No, bardzo nam przykro i chciałybyśmy, żeby mieszkała te, we Wrocławiu tak jak my.
Mi też jest bardzo przykro, bardzo, bardzo, bardzo.
Za wszystkim. Najbardziej za ludźmi na tym obozie.
Za Leną?
Też.
Za moimi plecami jest ostatni pokaz biura rzeczy znalezionych. Za chwilę będą czytane listy transportowe. No i będziemy już się żegnać. Jak się pani bawiła z nami przez te wszystkie turnusy?
Fenomenalnie, fenomenalnie ta zabawa, ten wdzięk wszystkich wychowawców. Po prostu, no nie chce się wyjeżdżać. A z drugiej strony w domu czeka wanna.
No ja wiem, że nie.
No, wybór jest trudny, ale jednak wanna zwyciężyła.
Zostało jeszcze dwa tygodnie wakacji, także sporo jeszcze słońca, dużo energii, żadnej kontuzji, żebyście w roku szkolnym nie zaczęli od kontuzji. Pozytywnych emocji, spotkania jakichś jeszcze może fajnych kolegów, koleżanki na wakacjach. No i oczywiście macie bardzo dużo do nadrobienia zdjęć super, które były robione przez pana Artura, filmików, które są na YouTubie.
Nie sposób żegnamy szósty turnus i dzieci w pierwszym autokarze. No i jak zwykle pierwszy autokar zapowiada nam pierwszy dzień siódmego, ostatniego już turnusu. Zapraszamy.
Cześć, dzień doberek, witamy ponownie, witamy z powrotem.
Dzień dobry, cześć.
Jak widać, każdy tutaj wraca. Powiedz mi, skąd przyjechałeś do nas?
Z Czernikowa.
Po spaniu w autokarze w sensie?
Mhm.
A skąd jedziesz, że aż tak długo spałeś?
Z... Nawet nie wiem skąd.
Katowic, Częstochowy, Piotrkowa, Bełchatowa.
Byle nie...
Pierwsze, co macie do zrobienia, to wyjąć komórki i napisać es em es a do rodziców, że dojechaliście. Proszę wyjąć teraz. Jednocześnie się zorientujecie, czy nie zostawiliście komórki w autokarze. I dać es em esem przynajmniej albo zatelefonować, że dojechaliście.
Czyli pierwszy raz jesteście u nas, a ty pierwszy raz?
Tak.
I co, cieszycie się, że przyjechałyście na obóz?
Tak.
Ale pierwszy raz przyjechałyście na obóz w ogóle, czy do nas pierwszy raz?
W ogóle.
W ogóle, no to macie dużo do odkrycia jeszcze. A wiecie, co was czeka w ogóle?
Tak.
I na co najbardziej czekacie?
Na wodę.
Wodną atrakcję.
A, dobra, no to jak nie jeden człowiek tutaj. No dobra, dzięki dziewczyny. Pierwszy raz u nas jesteś?
Tak.
Poważnie? Taka duża i pierwszy raz dopiero?
No.
<laughs> Okej, a na jaki obóz przyjechałaś?
Um, ten neutralny chyba, nie wiem.
Challenge? A, o, all in one?
Chyba możliwe.
Fajnie, jesteś dobrze nastawiona?
Chyba tak.
Ciekawa, co się będzie działo? Właśnie odbywa się spotkanie z kierownikami, na którym zapoznajemy się z kadrą i z zasadami panującymi na naszym obozie i na ośrodku, a później po obiadu, kolacji pójdziemy na integrację i zapoznamy się ze wszystkimi w swoich grupach.
Wszyscy macie tyle uśmiechu i tyle energii, że mam nadzieję, że ta zabawa na ten siedem dni będzie udana. Dziewczyny, teraz poproszę o ciszę, bo mamy dla Was ważne informacje, które chcemy Wam przekazać.
Jeżeli jesteście ciekawi, gdzie i jak oglądać wasze pociechy, jak się super bawią, bo nie ukrywam, że tutaj jest zabawy co niemiara, zapraszamy na oglądanie zdjęć na Radsas Fun Fotorelacje, a wszystkie filmiki są na kanale YouTube'a, na którym pewnie teraz to oglądacie.
To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia jutro.